Hej, cześć, siemanko! Z tej strony oczywiście Bloody CV. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. No i co, lecimy tutaj od razu solo, bez gadania. Jeszcze szybko wam powiem, że tutaj na czole Franka macie screenshot, jak go dropłem ostatnio i tutaj na głowie, no to na liczbie macie przycisk do subskrypcji, także wciśnijcie go. Lecimy po 200 subskrypcji na moim kanale. Co? Jutro będzie 13 tysięcy, obiecuję, nagram z tego filmik. Dzisiaj wbijam 13,5 tysiąca, a jutro jedziemy 500 pucharków w jeden dzień, bo widzicie, sezon się kończy i szkoda by było, żeby nie widzieć tego pięknego megaboxa. No, także lecimy. Oczywiście wam powiem, zrobiłem sobie jeszcze tutaj Penny na Star Power i robimy sobie od razu sobie robimy Nitę. Tutaj 1250 golda. Myślę, że nazbieramy, choć mamy 17, bo ulepszyłem ostatnio. Właśnie, Nitę ulepszyłem, tak, Nitę. Dobra, no to co? Lecimy, odrzucamy. Ej, lecimy HB ten na solo. Kurde, mam nadzieję, że wygramy, bo puchy teraz wbijamy, puszujemy. Naprawdę ostro puszowałem w tym <laughs> sezonie, więc chcę bić 13K, żebym się utrzymał na tych 12. Spuszowałem Shelly na 24, Bulla też o jedną rękę wyżej, czyli na 24, 23, przepraszam. No i Daryla spuszowałem jeszcze, więc tutaj naprawdę będzie niedługo odcinek. Kupuję Jessie za 10 tysięcy Star Pointsów, tą wiecie, którą, tą rycerską, chyba coś takiego. Na pewno wiecie, o co chodzi, jeśli gracie w BS-a. Ostatnio update bardzo duży, nowa postać, Mr. P, czyli Pan P. Okej. Pan P, trzy skiny właśnie do 8-bita, do Bibi i do Tary, tak. Do Tary mam zamiar kupić, ale trochę drogie, bo 80 gemów. <laughs> Dobra, tego El Primo by tutaj, no dobra, bo sobie z nim poradził. Tam jeszcze Rosie. Dobra, mamy 5 Fire Cubesów, jesteśmy w bardzo dobrej pozycji. Nie oszukujmy się. Lubię grać solo, nie lubię trójek, teraz się wam przyznam, że nie lubię trójek po prostu, bo no z randomami wiecie, jak to jest z randomami, nie? Okej, bo tu się respi, czyli pójdzie na mnie najprawdopodobniej. Chyba że tam ktoś jest. Okej, ta Rosie chyba będzie mnie podjeżdżać, tak mi się wydaje, przynajmniej, bo ma tarczę. No i oczywiście robot się na mnie. Okej, ta dynia będzie, no właśnie. No niestety czwarte miejsce, no trudno. Ale mamy puchy na plus.
Także z tego się cieszymy. Plus 4 puszki do 8-bita, będę go puszował na 25. rangę. Tylko muszę go <laughs> trochę ulepszyć, bo szósty level to niezbyt, niezbyt dobry jest. Ale myślę, że będzie git. Majonez. Więc trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i co, subskrybujcie, jedziemy po 200 tysięcy, Jezus, jakie tysięcy, po 200 subskrypcji na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach z Clash Royale chyba, bo się będę robił także Clash Royale, Brawl Stars, Clash Royale, Brawl Stars. A co wy o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzach, czy wolicie Brawl Stars czy Clash Royale. No, 7000 star pointsów jeszcze, także no, na razie.